Witam serdecznie, to znowu ja. Dzisiaj troszkę mniej służbowo, że tak powiem. Mamy sobotę. Piękny dzień, odpoczynek. Coś można podziałać zawsze w domu. Coś potworzyć. Chciałbym dzisiaj coś powiedzieć na temat obfitości. Dużo się o tym mówi. Tak, są różne kursy. Też tak samo jak te kryptowaluty i mógłbym to kryptowaluty do hazardu trochę porównać, gdyż to się z tym samym wiąże. Wszystko daje nadzieję. A tak samo jak te kursy i wszyscy mówią o obfitości i mówi zrób to, zrób tamto, po moim kursie będziesz obfitość odczuwać. Ja też kiedyś dążyłem do tego, że chciałem łatwe pieniądze, tak samo jak na tych kryptowalutach, tak? Nawiążę teraz trochę do kryptowalut, które są też pułapką. Sam gdzieś tam zainwestowałem, ale parę groszy tylko, bo mi kumpel namówił, powiedział, że super będzie, naprawdę będzie zarobiane. A gdzieś tam coś tam dało, ale finalnie to wszystko stoi. Ludzie namawiają do tych kryptowalut, do tego wszystkiego. Mnóstwo oszustw jest. Są firmy, które się tym zajmują, dzwonią, wydzwaniają, mówi zainwestuj 100 euro, zainwestuj 100 euro, wyciągniesz dużo kasy, my będziemy tylko brać procent. To ja się zastanawiam, to skoro jest tak, na tym taka kasa, to nie trudzilibyście się po to, żeby dzwonić po ludziach i namawiać ich po to, żeby ten, bo sami by sobie to robili. To po pierwsze primo, tak, ja dałem się tak oszukać też, to mówię na własnym przykładzie, tak? Wtedy, kiedy gdzieś mi było źle, wtedy, kiedy <clears throat> tej kasy i odpoczynku potrzebowaliśmy, bo zasuwaliśmy równo z moją partnerką, pracowaliśmy równo i przyszło, bo ona gdzieś kiedyś zainwestowała, gdzieś tam się dała namówić, 100 euro chyba, i przysłali jej 68 tysięcy euro. Mówię, wow, ale suma, nie? Ja już od razu miałem w głowie tylko jadę tu, jadę tam, odpocznijmy 2 tygodnie, 3 tygodnie, super, wow, tego potrzeba nam. I tacy podkręceni. No i jest taki motyw. Wpłaćcie 500, chyba 46 euro, czy 570, już nie pamiętam dokładnie. Żeby potwierdzić coś tam, coś tam. Ja mówię, no tak śmierdziało mi trochę, ale nadzieja i ta chęć tego wszystkiego, wyrwania z tego wszystkiego była tak silna, że mówię, kochanie, na moją dom ostatnie pieniądze w zasadzie wysłaliśmy im. Wysłaliśmy im ostatnie pieniądze, które przerąbaliśmy, tak? Bo zaraz przysłali, że teraz musisz płacić 3000 euro. I tak robią nawała. Robią nawała, dzwonią, wydzwaniają. Ludzie z różnych numerów. Jedna osoba potrafi dzwonić z 15 numerów z różnych krajów. To z Holandii, to z Belgii, to z Polski, to z Niemiec. Na różnych. I to w jednym czasie potraficie w ciągu 5 minut z 5 innych numerów, czyli co? Wał jak nic, tak? Zainwestuj, mówi do mnie. Zainwestuj, mamy super, no bierzemy tam jakiś procent. 100 euro pan zainwestuje tylko, panie Józefie. Ja mówię, no super, fajnie, nie? Mówię, to słuchaj gościu, mówię. No to już było po tym, już byłem mądrzejszy o to doświadczenie. Mówię, słuchaj, no to skoro tak daję, mówię, to pożycz mi tę stówę, nie mam teraz, mówię, pożycz mi tą stówę. I mówię, daj mi ją. Jak ja wyciągnę, To 200, to ci tą stówę oddam, mówię, i tyle, i będziemy kwita, i będę sobie zarabiał, tak? O, coś tam, to pan za darmo chce pieniądze, coś tam, coś tam. Mówię, skoro to takie jest piękne i takie wspaniałe, mówię, to dajcie mi to. I tyle. I chciałem przestrzec przed tym. Ja rozumiem to wszystko, że człowiek by chciał odpocząć, człowiek by chciał gdzieś pojechać, gdzieś doświadczyć, coś kupić nowego. Ten konsumpcjonizm to wszystko nas pcha, bo to kredyty, bo to wszystko to, ale to są pułapki, kochani. Tam nie ma, to kryptowaluty też są jak hazard. Tam musisz włożyć, tam zarabiają ludzie, to trzeba być naprawdę komputerowym hakerem, komputerowcem, znać ten system, te oprogramowania, to wszystko, cały ten proces, jak to przebiega i w tym siedzieć cały czas. To czy wtedy tacy ludzie zarabiają na tym. Tak, ale to stworzone tylko po to, bo to może runąć w dowolnej chwili. A obfitość, co do obfitości w tym wszystkim, bo to właśnie człowiek dąży do tej obfitości, bo to wszystko wynika z braku. To wynika z naszego braku, który mamy w sobie, tak? Gdzie nam brakuje tego, tamtego, siamtego. Dom w kredycie, samochody w leasingach, kurde, wszystko w kredycie praktycznie niby nasze, a nie nasze, bo tak czy siak jest w rękach banku, jak coś się, noga powinie, to musi zasuwać, żeby to wszystko płacić tak naprawdę, czyli nie jest to nasze do końca, dopóki tego się nie spłaci, tak? Ja odkryłem, że teraz już na tą chwilę tak naprawdę siłę, obfitość na samym początku to trzeba znaleźć sobie tu, w środku. Jak ty jesteś obfity w środku, w sobie, sam w sobie, z siebie obfitość czujesz i zadowolenie z życia i z tego, że masz wszystko, ja nie mogę narzekać na nic. Ja doszedłem od zera praktycznie do naprawdę super, super pułapu statusu społecznego. Czasem też wkurzam się, bo też rachunki no, nie omijają mnie system. System jest jaki jest, wszystko wiąże się z rachunkami, jedzenie drogie, to wszystko, no ale się na to zarabia, nie narzekam. Mam to, czego mi potrzeba i obfitość znalazłem sobie. I teraz też nie szukam złotych środków czy wygranych. Chciałbym wygrać, nieraz chciałem, ale czy to 5 lat temu, czy mi dało coś dobrego? Wątpię. Naprawdę, na pewno nic dobrego, tak? I teraz wiem, że siłę, jaką mam i co mogę zapracować, to jest tu, właśnie w sile swoich rąk i w sile umysłu. Bo nie trzeba też ciężko pracować, tu nie chodzi o to mi, tylko chodzi o przesłanie, że siłę mamy w sobie, tak? Siłę mamy w sobie po to, żeby działać, pracować, a te piramidy wszystkie to jest wszystko utopia, to jest zguba narodu, zguba świata, zguba wszystkiego, co jest nam dane po to, żeby wyciągać z was pieniądze. Nie dość, że banki wyciągają z was pieniądze, sklepy wyciągają z was pieniądze, to i te krypto wyciągają z was pieniądze, oszukują i naciągają. Tak naprawdę to jest tylko jedno wielkie oszustwo i naciąganie. Ja apeluję do was, żebyście się ocknęli i zaczęli pracować nad obfitością sami w sobie, a nie na zewnątrz szukać tego w pieniądzach, bo jeżeli nie będziesz szczęśliwy ze sobą sam, to żadne pieniądze ci nie dadzą nic, bo są miliarderzy, którzy mają miliardy na kontach i oni są najczęściej ludźmi samotnymi, zgorzkniałymi i w pełnych problemach swoich, które gdzieś tam sobie noszą i wcale te pieniądze szczęścia nie dadzą. Mają jumbo jety, mają po 15 samochodów. Kupują, jak coś kupują, to kontenerami, bo znam takich ludzi, niedaleko jest cała kolebka milionerów, miliarderów.
Gdzie ja mieszkam tutaj w Holandii, są ludzie, którzy mają kupę kasy, kupują w kontenerach, ale czy oni są szczęśliwi? Nie wiem, czy to wszystko daje szczęście, czy takie pieniądze. Jeżeli szczęścia w sobie nie znajdziesz, to nie znajdziesz żadnych pieniędzy, żadnej wartości. A też chciałem na łatwiznę, no nieraz próbowałem iść na łatwiznę, nieraz próbowałem jakichś tam dziwnych rzeczy, nic mi nigdy nie wychodziło. Największe szczęście, największą radość daje mi tylko to, co mogę sam sobie zrobić. I to chyba największą satysfakcję. To, jaką pozycję sobie wyrobiłem na przykład w pracy, tak? Słowo zasuwam. Ja jestem budowlańcem, gdzie mówiłem, że nigdy nie będę budowlańcem. Zawsze miałem poczucie tego, że jestem mało wystarczalny, że jestem za słaby, że jestem słabym pracownikiem i cały czas zasuwałem, tak. Głupota. To jest tylko i wyłącznie brak wartości siebie. Teraz już wiem, że obfitość też się wiąże w tym, że znasz swoje możliwości, znasz siebie i znasz to, co znasz całego siebie i wiesz, na co cię stać. I to jest największa obfitość w miłości, w szczęściu do siebie i do swoich bliźnich, rodzina, żeby sprowadzić spokojne, cudowne, wspaniałe życie. I to jest chyba największa obfitość. Nie dajcie się nabrać na te kryptowaluty. I to wszystko jest jeden wielki wał. To jak pierdyknie, to tylko raz. Przyjdzie taki czas, że pierdyknie i tylko raz. Ludzie wyciągają pieniądze, tam inwestują kupę kasy, a nie mogą wyciągnąć tego, co wygrali, co wyciągnęli, bo są blokady, bo jest ograniczenie. Sami dobrze wiecie, popytajcie ludzi, którzy się na to złapali. Niektórzy wam nie powiedzą, ja powiedziałem teraz, przyznałem się do mojej sytuacji i mojego <clears throat> tego, co się wydarzyło w moim życiu, tak? Więc ja tylko mówię na własnym przykładzie, co doświadczyłem i czego się dzięki temu nauczyłem. Nie wierzcie w złote kurde klamki i w złote samochody, czy piloty, czy cokolwiek innego, bo to jest ściema, to jest tylko po to, żeby was omamić i wyciągnąć was więcej pieniędzy i energii tak naprawdę. Tak? To chodzi o też energię. Pieniądz to jest energia, a wy na to zasuwacie po to, żeby właśnie im wydawać i wydajemy tak naprawdę w te same ręce, od których mniej więcej zarabiamy. Także to wszystko jest jedno wielkie koło. Kto wie, ten wie. Także ja wam apeluję, żebyście się obudzili, wszyscy przebudzili w tym wszystkim, bo tu nie chodzi o to, żeby zapierdzielać i tylko pieniądze widzieć w głowie, tylko znaleźć szczęście w tym wszystkim, w lesie. Obfitość ja mam wtedy, kiedy ja idę do lasu. To jest obfitość dla mnie największa. Kiedy ja mogę się pobawić z moimi kotami, kiedy widzę, jak one się fajnie bawią i gryzą, napierdzielają czasem, różnie się bawią. To jest dla mnie obfitość. Moja ukochana, która leży, która mnie bardzo mocno kocha. Dzieci, dziecko tu i to wszystko. To jest obfitość, to jest coś pięknego. To jest coś pięknego, na co sam własnymi rękoma zarobiłem. I wy jak znajdziecie obfitość w sobie, wtedy wam się otwiera. To nie, że jak ktoś ci powie, że ła, to jest obfitość, o, chodź do mnie na kurs za kupę kasy, bo też uczestniczyłem w takich kursach, gdzie pani, która prowadzi kursy, Po prostu zrobiła sobie z tego biznes, tak? I to nie jedna taka osoba, czy o zdrowej żywności też, którzy namawiają was do zdrowego jedzenia, odżywiania się jakiegoś tam i to wszystko później idzie w to, że oni sobie na boku robią co chcą, a wam mówią jedno, a robią drugie i tak to jest. I to jest biznes is biznes i to jest wszystko pułapka, naciąganie i nic więcej. Takie jest moje zdanie na ten temat. Myślę, że to jest warte do przemyślenia. Przemyślcie sobie to, zanim w coś zainwestujecie, zanim coś zrobicie, bo macie ręce, macie głowę, popracujcie nad sobą, zróbcie ze sobą porządek, a uwierzcie mi, że obfitość przyjdzie. Przede wszystkim wróćcie do źródła, tam, tu, tu jest źródło, nie tam, bo to jest też trochę napiętnowane pokazywanie do góry. Źródło jest tu, ono tu wypływa z was. I tu źródło, obfitość, możecie znaleźć całkowicie dostęp do całej obfitości. Jeżeli wy będziecie naprawdę szczęśliwi i jeżeli wy będziecie w miłości do siebie, to będziecie w miłości dookoła i będziecie tą miłość emanować, to tak naprawdę ta obfitość zacznie z tego wypływać. I to wszystko zależy tylko od was. Możecie robić wszystko, co chcecie. Wszystko. I to jest właśnie to, co chciałem wam dzisiaj przekazać. Życzę wam pięknej soboty i do zobaczenia wkrótce. Bardzo was serdecznie pozdrawiam i dziękuję za uwagę wszystkich, którzy chcą słuchać. Niech słuchają, a wszyscy, którzy chcą hejtować, niech spadają na szczaw, jak to się mówi. I ja się nie będę tutaj właśnie rozdrabniał, bo hejterów się znajdzie, ale znajdą się też tacy, którzy chcą przede wszystkim słuchać. I słuchajcie, bo mi zależy tylko na was, żebyście wy się ocknęli i obudzili w tym wszystkim, żebyście znaleźli w tym wariactwie, które się teraz dzieje, bo są ważne czasy. O tym nagram jeszcze filmik, co się dzieje, jakie to są czasy i po co one są i co tu się dzieje na tym świecie, tak? A wszystko to są pułapki, z których wy musicie znaleźć złoty środek i z tego omijać to po prostu szerokim łukiem. Teraz bardzo dużo z was się będzie budzić, którzy będą właśnie szukać pomocy, odpowiedzi i ja dlatego zacząłem mówić, bo chcę pomóc. Chcę pomóc tym, którzy potrzebują tej pomocy. Sam potrzebowałem, sam słuchałem, sam wyrobiłem sobie swoje zdanie na temat to, co czuję, to, co myślę. Właśnie nagrywam i życzę wam wszystkiego dobrego, pięknego dnia, cudownego życia i wszystkiego, co idziemy po zwycięstwo. I tu jest siła, zwycięstwo to jest siła nasza duchowa. Przede wszystkim my musimy zwyciężyć tu w środku. A jak zwyciężymy tu w środku, to już jest wszystko z górki, wtedy zaczyna się robić naprawdę. To nie jest łatwe, ale też nie jest trudne, bo jak się za to zabierzemy, to jest wszystko, co nam trzeba. Dziękuję bardzo serdecznie. Pozdrawiam i pięknego, wspaniałej, pięknej soboty. <laughs> Hej.